Często idąc do klienta na pomiary, zabierałem ze sobą miarę, notes i długopis. Tak, to było kiedyś. Teraz zabieram ze sobą dalmierz firmy Bosch P L R pięćdziesiąt C. Mierzenie tym urządzeniem jest znacznie prostsze. Pokazuje długości odcinka, pozwala je dodawać, odejmować. E, oblicza metry kwadratowe i rzadziej przeze mnie stosowane metry sześcienne, e, kąty nachylenia, e, czy też poziomica cyfrowa. Mało tego, posiada historię ostatnich dziesięciu pomiarów i co ciekawe, dzięki funkcji Bluetooth mam możliwość przesłania tych wymiarów na telefon, używając specjalnej aplikacji. Dalmierz jest urządzeniem, które używa się bardzo podobnie do co zwykłą miarkę. Przykładamy go w punkcie rozpoczęcia pomiaru i kierujemy w stronę powierzchni, gdzie pomiar miałby się zakończyć. Naciskamy czerwony przycisk. Laser pokazuje odległość, którą będzie mierzył. Naciskając go ponownie, pokazuje nam on dokładny wymiar, jaki jest, w tym przypadku wnęki okiennej.